No i mamy to Interia, proszę Państwa, ja tylko cytuję Interię, nie żadne rosyjskie media. Miedwiediew komentuje apel Polski o broń jądrową. I teraz, proszę Państwa, posłuchajcie wyraźnie, a szczególnie ci, którzy są u władzy, niech posłuchają wyraźnie, a wiem, że nas śledzą, zaraz to udowodnię, reagują po jakimś czasie na pomysły, które my rzucamy. Biorąc pod uwagę fakt, że dziś w polskim kierownictwie gromadzą się tylko patentowi degeneraci, wniosek o rozmieszczenie broni jądrowej w Polsce grozi tylko jednym. Taka broń zostanie użyta. Proszę Państwa, no to jest to właśnie, o czym powiedziałem. Jeżeli ta broń zostanie zainstalowana na terytorium Polski, to już jest blisko, tak, do Moskwy, to czy władze rosyjskie będą czekać, aż Moskwa odparuje, czy zrobią uderzenie prewencyjne? To jest, to jest tak proste. Proszę Państwa, każdy racjonalnie myślący człowiek, a szczególnie dziki, taki jak Miedwiediew, musi tak postąpić. Mateusz Morawiecki i ta cała zgraja jego opozycji ściągają na nas poważne niebezpieczeństwo. Po czymś takim jak instalacja broni atomowej na naszym terytorium musi nastąpić atak prewencyjny. Problem kiedy? No myślę, że jeszcze do wyborów strona rosyjska wytrzyma. A później, w miarę eskalowania sytuacji, nie wiem, nie wiem. Tym bardziej, proszę Państwa, że w dwa tysiące czternastym roku Polska brała udział, sprawdźcie to sobie, w manewrach na terytorium Włoch z użycia broni atomowej przy wykorzystaniu myśliwców F szesnaście. I polscy piloci trenowali ataki nuklearne. To już, proszę Państwa, się to, toczy od dwa tysiące czternastego. Ta, to igranie z ogniem, to bawienie się zapałkami na beczce prochu.